Aniu, u ciebie w życiu bardzo dużo się dzieje. Wychowujesz dzieci, pracujesz i budujesz dom.
Tak.
Co nam możesz więcej o tym powiedzieć?
Słuchajcie, no budowa domu to jest przedsięwzięcie życia i naprawdę jeszcze my burzyliśmy pierwszy dom, który tam stał. Wykańczanie mieszkania to jest nic, budowa domu to jest test absolutnie dla wszystkich. Z organizacji, z planowania, zarówno czasowego, jak i finansowego. No i z wyborów, takich, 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 tak, tak. To jest jedna rzecz. Jeśli chodzi o pracę, to oczywiście, jak wiecie, moja branża trochę dostała w kość przez pandemię, bo teatry stoją, więc kilka projektów, w które miałam wejść, dwa spektakle teatralne, niestety nie, nie, nie weszłam i na razie nie wiadomo, czy one w ogóle powstaną ze względów finansowych. No bo wiadomo, że był spektakl powstał, to wiadomo, a te moje inne spektakle na razie też nie, no nie mam. Seriale chodzą. Seriale chodzą. Ostatnio miałam okazję grać w kilku produkcjach, więc to jest bardzo fajnie. I to jest super, że w mojej branży, jeśli chodzi o seriale, my jesteśmy wymazywani regularnie. Więc regularnie mamy świadomość tego, czy jesteśmy, nawet jeżeli widzimy, że jesteśmy zdrowi, to możemy być bezobjawowi, prawda? Więc regularne testowanie mamy w mojej branży wpisane.
Ja jeszcze wrócę teraz do tego domu. E, Jak on będzie wyglądać i ile będzie miał metrów?
Aha. Nasz dom będzie taki typowy, jednorodzinny dom, więc nie za duży, nie za mały. A jeśli chodzi o wygląd, będzie, ponieważ w miejscu, gdzie budujemy ten dom, są niesamowite obostrzenia i bardzo trudno było w ogóle dostać pozwolenie na budowę, to jest on wyciągnięty maksymalnie jak można, tak zwana kubatura domu, przez co jest trochę wyższy niż zakładaliśmy, bo nie mógł być szerszy, ale też nie za wysoki, więc jest piętrowy, taki dosyć współczesny, no, no fajny.
Relacja na Instagramie będzie?
<laughs> Absolutnie re- relacjonuję. Mamy super firmy, z którymi współpracujemy, z którymi działamy. E, mam wrażenie, że tworzy się nasza taka fajna perełka.
Czy wydaliście więcej na ten dom niż planowaliście?
Na tym, w tym momencie jeszcze nie. Jeszcze jesteśmy zgodnie z tym, jak zakładaliśmy, ale to tylko dzięki mojemu mężowi, który z zawodu jest finansistą i bardzo dobrze negocjuje. <laughs>
Cześć moi drodzy, z tej strony Paweł Tur, oglądacie przeambitni kropka p l. Moi drodzy, subskrybujcie kanał i oglądajcie wszystkie filmy.